Prezentujemy ofertę Zespołu Szkół Stowarzyszenia Wspierania Edukacji i Rynku Pracy w Zambrowie. Szkoła, na którą chcielibyśmy szczególną uwagę zwrócić, to jest zasadnicza szkoła zawodowa, oferująca naukę w wielu zawodach. Paleta zawodów jest naprawdę bardzo szeroka. Uczniowie, wybierając kształcenie w tego typu szkole, mogą uczyć się zarówno zawodu fryzjer, piekarz, cukiernik, mechanik pojazdów samochodowych i mogłabym tutaj wymieniać jeszcze bardzo wiele zawodów, w których kształci się młodzież. To, na co chciałabym zwrócić uwagę, to fakt, że odpowiadamy i współpracujemy z lokalnym rynkiem pracy. Partnerami szkoły są zambrowscy i z okolic Zambrowa przedsiębiorcy, którzy przyjmują uczniów na praktyczną naukę zawodów. W ten sposób mogą bezpośrednio już jakby ucząc się wchodzić na rynek pracy, poznawać ten rynek pracy. Uczniowie funkcjonują u pracodawcy na statusie młodocianego pracownika, za praktyki otrzymują wynagrodzenie. Na co jeszcze warto by było zwrócić uwagę, myślę, że taką nowością od tego roku jest fakt, że oferujemy uczniom, którzy wywiązują się ze swoich obowiązków, darmowy, nieodpłatny kurs prawa jazdy. Od tego też roku wprowadziliśmy stypendia naukowe dla uczniów wyróżniających się, tych, którzy w tym roku przynajmniej osiągnęli średnią 4,0. Także zachęcamy do nauki w zawodzie, która w zasadniczej szkole zawodowej, która nie zamyka drogi do kształcenia w szkole średniej, bo po ukończeniu szkoły można dalej kontynuować naukę. W drugiej klasie liceum ogólnokształcącego dla dorosłych można zdobyć kolejne kwalifikacje i mieć też tytuł technika.
Uczniowie nasi kształcą się u pracodawców. W tej chwili mamy 32 zakłady. Nauka jest na zasadzie zawarcia umowy jako pracownik młodociany. Za to ma płacone w pierwszej klasie 4% średniej krajowej, w drugiej klasie 5%, w trzeciej klasie 6%. Na dzień dzisiejszy przekłada się tak w granicach 130 do 200 zł. Pierwsza klasa i ostatnia klasa. Co jest jeszcze tako w naszej szkole, że powiedzmy, jeśli mieszka powiedzmy w Szumowie i taki zakład jest, który on wybiera zawód w Szumowie, ma uprawnienia, również może tam odbywać praktyki. My tylko sprawdzamy, czy pracodawca ma kwalifikacje pedagogiczne, może spokojnie mieć tam praktyki. Przyjeżdża tylko wtedy na 2 dni czy na 3 dni do szkoły, i ma praktykę u pracodawców. Z takich jeszcze ciekawostek, tu mamy w ofercie na przykład nie mamy zawodu tokarza czy szlifierza, ale też możemy w tym zawodzie kształcić. Mamy pracodawców, którzy mają uprawnienia, chętnie przyjmą uczniów i tych zawodów nauczą.